Siema widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak było na scrimie, którego schostowałem, na którym wszyscy grali, mieli tysiąc H P i grali ciekawymi temami, dlatego koniecznie oglądajcie film do końca, zostawcie łapkę w górę i suba. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Uhu!
Ja lecę od razu na lamę, albo tutaj się od razu ukryć.
Lecimy!
Ja...
Aj, nie, nie powiedziałem im, ty jesteś z nimi na kanale, tak? Powiedz im, że mają tysiąc H P.
O Jezu. Mamy tysiąc H P.
No to nieźle.
Dobra, otwieram lamę. S z wami. S z wami, mam już wszystko. Ja już mogę spierdzielać.
<laughs>
Spierdzielam od was, dzieciaczki małe. No bez kitu, no. Ale że się można budować? Ej, a to się nie da budować w ogóle. To jest mega zbagowana mapa. Mam zero pingu, a mam kopie tysiąc pingu.
Zero pingu, kurde.
Ale jazda, nie?
Niby się zero...
Jak nigdy.
Niby zero pingu, a jest tysiąc kopie pingu.
Dobra, to się wyciszę nawet u was. No to zaczynamy to, co wszyscy umieją robić najlepiej. O kurde, ale słup. Najgorsze jest to, że ktoś ma miecze. Dobra, ale mo- powiem tak, mogło być tylko gorzej. Mogę dostać też gorsze rzeczy. Leci, leci! O tak! Żebym dostał broń tylko. W którymś jest jakaś przepotężna broń, w którymś zrzucie. Oby to w tym, oby to w tym.
Proszę. Uhuhu. Not bad. Aczkolwiek mogło być lepiej. Dobra, balony muszę mieć. Takim zestawieniem gramy. Jeszcze jeden. O, chłop tu jest. Jeszcze zaraz spotkam piesa i zabawa się skończy. Nie wiem, czy wam mówiłem, ale tu gdzieś jest też haka i piesu. Drip, drip, bratku. Tu jest rzut gdzieś. O, tam to nie chcę wchodzić. Tam jakbym wszedł, to mogłoby być tak... Patrzcie teraz.
Kto chodzi tym gównem obok?
Nie wiem, czy wiecie, ale na górze macie Infinity Blade'a na tej platformie latającej. Teraz się zacznie. O! Ile osób idzie po Infinity Blade'a? Nie wiem, ale gościu ma jakąś fajną brońkę. Oho, lekki lag. Czy ten gościu, co ma laser, jest tragiczny. Tam jest jeszcze rzut. Jak na mapie wygląda sytuacja ze rzutami? Tu jest jeden. Idę po niego.
Oho, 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 oho. Proszę, no. No musi być coś dobrego. Szczerze? Da się tu... Teraz to chcę wywalić, to podnieść. I git. Ten gościu szczepia... Ten gościu, co miał bańkosłony, mógł wszystko zrobić. No nie, nie, nie! Dobra gra, dobra gra.
Teraz dawaj, teraz dawaj tego i teraz go nawalaj tym, no. Tak cały czas. Teraz, no. Skolapsuj go i do, do burzy go wydłuż.
Gdzie on ciągle lata?
No bo on tymi, wiesz. Jak on wyląduje, to go nawalaj tym. Nie, tak go nie zabijesz. Jak on wyląduje, to dopiero możesz.
Kurde, blisko było. Albo mam po...
Na kutaka, na kutaka. Ty, ty go możesz z tego tak zwalić. Impulsami go. No dobra, on jest tragiczny, kurwa, będzie tylko tak chodzić. Możesz go też kadaną, żeby wywalić, jak chcesz. O kurno. Ta, dobrze, myślałem, że burza bije po jak tysiąc.
Ojej.
Zniszcz, zniszcz mu to. Bo wiesz co, weź, weź tutaj wszędzie daszki porozstawiaj w strefie. Żeby on nie mógł nic stawiać.
Tu nie? Dobra, tylko się uleczę. Ale on też się leci, to...
No, raz powinno mi gra działać. Nie wiem, jakbym to wygrał.
A jak ty piesek zginąłeś w ogóle?
Ja nie zginąłem. No jakoś tak, żeby on nie mógł postawić yy, loga dostałem.
Jak nie, to co się stało?
Stawiaj, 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 on tam sobie postawi, on będzie na jednym latał cały czas. Nie, zniszcz to! To masz w ogóle granatnik ten impulsowy. Ale nie, w sumie ty masz lepiej, ty masz lepiej, nie bierz tego. Skolapsuj to, skolapsuj to i mu zabuduj te bounce pady wszystkie. Dobrze? Tak ma być. I no i wygrałeś.
I.
Ale jazda była na całego.
No, słabo to mapa.
Twoja stara jest słaba.